You want to talk, man.
O, rwałem mu nogę.
What are you doing?
Kurwa, przed nim.
Are you crazy? Stop, man. Or we kill you. Stop, stop, stop. We don't want to kill you.
Ej, ty trafisz?
Hello, what's your name?
Strzelam, strzelam, czekaj, tylko przeładuję.
What's your name, man?
No.
Hello, hello. Jesteś kurwa słaby, ty.
Ej, to Polak, to Polak!
Halo, halo, where are you from? Where are you from?
Halo. Polska.
O, Polak jest! No i chuj ci w dupę, śmieciu.
O ty, kolego kochany.
Foxy!
Co wy mi zrobiliście? Czemu mnie depczesz?
<laughs>
Ej, nie mogę go związać, kurwa.
Gram w tą grę 5 minut, dajcie mi spokój. Czemu nie mogę wstać?
No jest sprawa skomplikowana, wiesz.
Dajcie mi wstać.
No, myślę, że nic nie robimy.
Jak mam wstać?
No musisz nacisnąć Ctrl, Shift i U.
Co?
Ctrl, Shift i U.
No już blisko jesteś, prawie wstałeś.
Ale rolujesz, wariacie. Jak się roluje.
Co byście mi zrobili? Nie zrób też tego shota. Ej, nie mogę go skrępować.
Też nie mogę, no.
Ej, weź ktoś może inny.
Ale on już trzyma tak ręce, jakby był skrępowany, patrz.
Nie, nie.
Ej!
Ej, a może pomożemy i to będzie nasz przyjaciel.
Bez kitu, no. Idę mu zrobić ten na nogę.
Czekaj, i on ci idzie zrobić ten, bo ci nogę masz złamaną.
Ma ktoś szmatę?
Masz żarełko.
Ej, ktoś biegnie! Czy to wy?
To biegnie.
Nie, nie, nie.
Nie, to wy.
To nie wiem, co się dzieje tylko.
Nie da się skrępować.
Robiło się z krótkiego patyka? Tam na nogę?
Nie wiem.
<laughs> Co wy mi zrobi?
<laughs>
Patrz, jak się kręci!
No mówię, no on się roluje w chuj, nie?
Ale tak jakbym płakał.
Ej, wyobraźcie sobie, że to jest tylko
Musisz kółek.